Jest młodziczką trenującą rzut oszczepem, uzyskując bardzo dobre wyniki. Wielokrotnie reprezentowała nasz powiat w zawodach sportowych, zajmując medalowe pozycje. Teraz dzięki profesjonalnemu sprzętowi będzie mogła osiągać jeszcze lepsze wyniki.
Na początku grałam, jak byłam mniejsza, grałam zawsze z chłopakami w piłkę nożną. Potem tak zaczęłam sobie rzucać piłeczką od 4 do 6, do czwartej, od czwartej do szóstej klasy. To się tak zaczęło. Po tacie miałam szybką rękę i tak rzucałam. Wtedy zaczęłam chodzić na treningi do Stanisława Kąkoli i tak się zaczęło wszystko.
No właśnie, dzisiaj dostałaś oszczep, to jest dla Ciebie jest to duża pomoc.
No, trochę. Trochę tak.
Gdzie będziesz tym oszczepem rzucać? To jakie masz teraz plany na przyszłość?
No, teraz ukończyć szkołę, potem dostać się na WF w Gdańsku i rzucać, i kontynuować moją dyscyplinę.
Ze względu na młody wiek Marta nie kwalifikuje się do stypendium starosty, gdyż regulamin przewiduje przyznawanie nagród dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Na szczęście starosta prośbę rozpatrzył pozytywnie, z czego oprócz samej zainteresowanej cieszy się również jej ojciec.
Trening oszczepniczki jest bardzo ogólnorozwojowy, bardzo dużo gimnastyki jest, bardzo dużo ćwiczeń na płotkach, bardzo dużo szybkości i skoczności. A ma od Boga rękę. I jeżeli my to zniszczymy, <laughs> to nie wyobrażam sobie tego. Naprawdę trzeba się dużo napracować, żeby zniszczyć talent. Marta jest naprawdę dużym talentem, o czym świadczy jej rekord Polski.
Teraz zarówno Marcie, jak i jej tacie po otrzymaniu niezwykle profesjonalnego oszczepu wypada skupić się na treningach tak, aby zawodniczka w niedalekiej przyszłości mogła osiągać kolejne sukcesy.